Witam z naleśnikarni Manekin. Na naleśniki porwał mnie dzisiaj Kuba. Kuba zasponsorował mi dzisiaj obiad. To znaczy dla mnie to jest obiad, dla niego lunch. Ale ja jem o różnych porach. Nigdy tutaj nie byłem. Lokal wygląda bardzo sympatycznie. Od domu to jest mojego kawałeczek. Zaraz zobaczymy, co dostaniemy. Zamawialiśmy z Kubą tak każdy co innego. Jeszcze wszystko sekundeczka. Patrzcie, lokal wygląda mniej więcej tak. Taki rufa statku. Ale to już jak ktoś na pięterku by dał radę pójść. Jak na razie ja piję herbatę, Kuba kole.
Sok.
Albo sok. O, jeszcze podpowiada Kuba, że wybrał sobie sok. Ale mówię wam, jak drzwi otworzyłem od taksówki, jakie zapachy buchnęły piękne, to już zgłodniałem. A że obiad będzie sponsorowany, to już 2 dni nic nie jadłem, żeby Kubę tak złupić na kasę dzisiaj. Także widzę, że on jest z tego powodu szczęśliwy.
Bardzo.
Tylko nie wiem, czy mu starczy kasy, bo ja jem bardzo dużo. Zobaczymy wszystko, jak to będzie. Będziemy czekali do momentu jeszcze minutkę. Może dwie powinniśmy już dostać swoje jedzenie. Fajnie, fajnie to wygląda. Wszystko robią na żywo. Świeżutkie. Nic w mikrofali, tylko świeżo smażą, ale to przecież ja tam nie dojdę, żeby pokazywać, jak smażą. Przede wszystkim to na razie czuję zapachy, a niedługo będę czuł smak.
I wydaje mi się, że to będzie następny lokal w Gdańsku, który będę mógł polecić. Jak na razie było tego niewiele, bo co ja poleciłem? 3 czy 4 lokale, a teraz to jeszcze nie dla nas.
Poleci pan, jak panu będzie smakować. Poleci pan, jak panu będzie smakować.
Tak, tak. I tak właśnie w tej chwili pan Tomek idzie do nas z jedzeniem. Pan Tomek oczywiście zgodził się na pokazanie twarzy, a mniej więcej moje jedzenie wygląda tak, Kuby tak. Spróbuj, Kuby, kawałeczek, powiedz, jak smakuje.
Ja na słodko.
To masz na słodko, ale też spróbuj i powiedz, czy okej, czy nie bardzo.
No, pyszne.
Pyszne? A widzisz. To się bardzo cieszę. Mam nadzieję, że moje też będzie pychotka. Bajko ty moje, jak to pięknie wygląda. I tak właśnie biorę się za jedzenie, żeby nie ostygło. Wszystko opiszę w opisie filmu, jak było. Ale wydaje mi się, że lokal jest godny polecenia. Cześć.